Siemano, moi drodzy, tawerna z tej strony. I cyk! Wypowiedziano wojnę, misja zakończona powodzeniem, mamy plus 10 dyscypliny przeciwko zielonoskórym. Także co tu robić? O kurde, ci mają akurat ła. Niedobrze. A z drugiej strony w końcu jakieś wyzwanie, nie?
Fang Sword ready.
Niestety tego nie dogonię. A nie chcę tutaj się babrać w tym bagnie. Dawaj awanturnika, dawaj mi potężny cios, byłby spoko. No i tak zrobimy. 607 ataku. Siły broni, przepraszam. 627, no całkiem nieźle. Dobra. Co, Żelwalaj się na spokojnie wybroni. Krat Tomen do wymaksowania. Co by tu zrobić? Tutaj nie daje pieniędzy, tutaj jest 120 budynków rekreacyjnych z handlu, portu. A weźmy sobie tego handlu. Handel zawsze coś tam daje, ta elfia ambasada niech sobie jest.
Protector of Ulthuan.
Dobra, ta dwie jednostki jeszcze tutaj szkoli. I tych, o kurde, już możemy smoczych książąt i możemy gwiezdnego smoka zrobić. Ale mnie kusi. Ale babka spędzi całe życie na rekrutacji. Ale trudno, jest życie.
Lady of Ulthuan.
Przecież to jest, o Jezus, smocze książąt. Dobra, okej. Cyk.
Protector of Ulthuan.
<laughs> Cyk.
Princess of the Asur.
Ale ty masz elitarne wojska, dziewczyno. Dawaj tych, dawaj tego. I to mi się podoba. I tak ma być. Dobra, tu mamy wymaksowane. Kowadło nic się nie dzieje. 40 rozwoju na turę, nice.
Pure magic.
Zawrotna prędkość. No dobra, ta dryfująca wioska, no ład publiczny nie jest jakiś tam porażający. Pewnie jeszcze z jedną turę byśmy musieli tutaj poczekać.
Your command?
Bardzo żałuję, że w poprzednim odcinku nie udało nam się tego więźnia całego przesłuchać nieumarłych. Zawsze by coś tam pewnie powiedział ciekawego. Jestem ciekaw tych premii, które bym od niego otrzymał. <laughs> Może jak tam mamy wielkie ła, no to tutaj byśmy mieli na przykład dezintegrację. Zamiast uciekać, moje jednostki po prostu się rozpadają. Było niesamowite. Po jakiego grzyba mi coś takiego.
Ulthuan Princess.
Jedna dziewczyna. Okej, Lorna. Strażnik. Wartownik. I cień. Weźmy sobie wartownika. Coś tam do ładu publicznego daje, więc jest okej.
I serve the Phoenix King.
Plus 8 mamy.
No rest, no weakness.
O, ho, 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 ho. O, na pewno nie.
Assume standard formation.
Kurde, no to bagna. Dobra.
Assign watchmen all around.
Leć tak w ten sposób. Dryfująca wioska ma garnizon. Nie jakiś najlepszy, ale coś tam ma. Więc moglibyśmy sobie tutaj zrobić książę, wytrzymałość, odporność fizyczna 20%, spoko. Wiara. Silna wola, bladość ciała, słabość ciała. Ideał. Siła pocisków. Taka armia typowo pod łuczników. A weźmy sobie.
We stand ready for action.
I dawaj, od groma łuczników. Od razu możemy sobie zrobić. Koszty warunków mnie nie interesują, bardziej jakby tutaj dała od razu doświadczenie. A tak to niech jest jak jest. Dobra. 14 koła mi tylko zostało. Coś by trzeba było pograbić. Zdobyć albo nie wiem.
Magic in purest form.
Bo pieniążka zostaje już mało. Tej, która... Okazuje się, że co 15 poziom, znaczy na 15 poziom nasze jednostki, w tym bohaterowie i lordowie, dostają możliwość awansu na strażnika, wartownika albo co tam jeszcze, mglistych piechurów. Także jakąś tam nominację dostają. Można sobie to wziąć ewentualnie. Chyba jest wszędzie. Tam zostali odparci. Galbaras. Trochę się boję. Daj tę inwokację. Trochę szastam, ale trudno. Wow. Aha. Ostrze. Obrażenia broni przebijające pancerz 100, premia szarży 45. Podstawowa siła broni minus 10, no to chyba się tam da radę przeżyć. Błogosławiona księga. 8 dyscyplin dla wszystkich. Dobra, dawaj książkę. Wolałbym tak naprawdę coś do regeneracji. Ale. Dobra, temu trzeba dać w takim razie tą książkę. To jest zaklęty przedmiot chyba. Tak jest. Będzie dobrze działał, jeśli chodzi o morale mojej drużyny.
Vengeance calls.
Princess of Ulthuan.
Dobra. Kurde. No Galbaras mamy od groma Straży Morskiej, no ale co z tego? <laughs> 15 jednostek, ła, 35 jednostek. To pushing it.
Can I offer assistance?
Dobra. 2000, w ogóle jak mało hajsu mamy.
Lady of the Phoenix Court.
A tu wszędzie jest ła, kurde. Mol. 4 koła. Dobra, dawaj. I to też. I zaraz nam się skończą pieniądze. Czy ty sobie poradzisz beze mnie?
Trained by the White Tower.
Mam nadzieję. Minus 5. Dobra, na razie musi tak starczyć. Mógłbym przyoszczędzić trochę grosza, ściągając tę babkę z Rydwanu, ale komu się potem będzie chciało tam bawić to zakładanie Rydwanu z powrotem? No i okej, jest wyzwanie. A widzę, że zielonoskórzy tutaj się nieźle rozpanoszyli. Ale myślę, że jak ta laska też wejdzie do akcji, no to tutaj trochę losy walki odmienią. Mamy minus 4, spada, tutaj też będzie cały czas. A zaraz to sobie rozwiniemy z 3 na 5, damy radę. Dobra, to bo bym chciał w takim razie
Full speed, Monsieur!
iść gdzieś tam na główny kontynent. Też trochę będziesz płynąć, ale poczekam.
What would you have of me?
Dobra, no i co? Podchodzimy do tej armii. Pyk.
Heed Ulthuan's call.
Niestety moja armia będzie zdyszana w boju, no ale no co zrobić?
For order! Lend us your My prowess is needed.
Ale epicka walka. Dawaj. Przesłuchiwać ich pewnie nie ma sensu, ale za to inwigilować tego gościa i mieć 5% przychodów z jego frakcji, no to chyba byłoby spoko hajs. Zwłaszcza, że mało ziem nie mają. A komputer wiadomo, albo raczej nie wiadomo, skąd zawsze pozyskuje ten hajs. Żeby go na wszystko stać. No dobra. Nie wiem, rozstawmy się gdzieś tutaj. W tym razie łucznicy u góry oczywiście. Mamy srebrne hełmy. Spoko.
Silver Helms!
Mają sporo tych ziomeczków na dzikach. Aha, to jest morska straż. Dobra, to niech sobie stoją. Zakaz uciekania.
Was gdzieś, nie wiem. Tych tutaj tak cyk. Cyk. Was tu po boku gdzieś, srebrne hełmy. Srebrne hełmy raczej nie mają szans tutaj z debeściakami. Ale zobaczymy. Dobra. No i słoneczny smok. No dobra, okej. Ciebie do przodu poproszę, rozpocznijmy bitwę. Moje jednostki zaczynają się tam pojawiać. Dawaj do przodu od razu. Cyk i te wszystkie jednostki tutaj zapraszam. O rany. Cyk, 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 cyk. Niech oni się wszyscy po prostu pojawią i zaraz ich wszystkich naraz zabiorę. O. Coś takiego, nie? Ten słoneczny smok niech tam podlatuje jak najszybciej. To są włócznicy, więc oni mają tam odpieranie, szarż. A można jeszcze zrobić tak, że sobie po prostu ich zaatakujemy. I zostaną po prostu ostrzelani. Ja pierdzielę, ale masakra. Czarne orki? Tak jest, dobra, lecimy tam. Ale Morglorglorga sobie możemy tutaj ewidentnie... Aha, to jest smok, okej. <laughs> Gdzie jest Eltharion? No i proszę. Co się tutaj dzieje? Dobra, nie żyją tak naprawdę. A nasz smok podlatuje tutaj i strzelamy sobie w czarne orki. Nie w tych, nie w tych. Widzę, że tutaj są dużo lepszy cel, bardziej skłębiony. No i to ja rozumiem. Dobra, ale trzeba cię wycofać, bo za mocno trochę dostajesz. Dobra, Eltharion, ty też tak nie stój. Jak głupek. O, dupala. Włócznicy, <laughs> poproszę was tutaj, szybciutko.
For duty!
Głosiciele wiary nie są wcale najlepsi, ale niech też zostaną.
Setting forth!
Eltharion, walcz z tym Morglogiem. Nice. W takim razie dostawciry. Białe lwy, niech atakują.
It will be done!
Was wycofać, was rzucić tam na nich. Teraz te wszystkie jednostki trzeba do przodu dawać. A już zwłaszcza łuczników.
Archers!
Dobra, lwy już są gotowe. Tutaj mistrzowie Eta. Nie, nie ciebie, nie ciebie, nie ciebie. O, rzuć tam gdzieś w szefa mniej więcej.
The might of Yvresse!
I zobaczmy sobie. 26 miał. A, 409, 52, nieźle. Może być. Atakujemy tych beściaków.
Avenge the fallen! Empowered by vengeance!
No i... Może być. Dobra, Eltharion mam nadzieję tutaj wytrwa. Jeszcze niech się poleczy trochę. Ten ziomeczek do przodu.
Direct me!
Was tutaj też trzeba przestawić trochę.
Loven Sea Guard!
Żebyście mieli większy sens jakieś tutaj działania.
Advance!
Waszego Feniks do przodu.
Surian willing! For the king!
O, ten przeklęty rydwan. Dobra. Eltharion niby nie jest niezłomny, ale tak wygląda. Nic go nie łamie tutaj. Tyk. Straż morska z garnizonu może ginąć. Nie ma problemu.
Loyal!
Dosilmy tam białe lwy.
Loyal!
Dobra.
Noble!
O, ty lecisz na czarne orki.
Assa!
To już tutaj potrzebny.
Make Ulthuan proud!
Teraz zobaczmy sobie, gdzie jest ich szef. Tutaj, okej. Mimo że Eltharion sobie świetnie radzi,
Guided by waystones!
to chciałbym,
By my father's blade!
żeby tak jednak tutaj nie walczył. Niech się skupi na tym Morgrogie.
They die! We will obey.
Dobra, debeściaki pokonane, ci pokonani. Do przodu.
It will be done.
Ale się dzieje. I teraz naszą główną broń
Swordmaster at Hoeth! To the fray! Death to all!
do walki tutaj dociągnąć. No i cyk. Kawaleria wiadomo co robi.
To all!
W środku bitwy, kiedy już tutaj się wszystkie formacje jakieś utworzą, to my możemy sobie zacząć ich porządnie używać.
Eltharion! Fang Sword strike! Loven Seaguard!
Głównie do niszczenia
Eltharion!
łuczników, nie? No wiadomo.
To battle!
I do szarży. Od tyłu. Dobra.
I will!
Morgrug.
I am ever ready!
Ale tu się dzieje, ja pierdzielę. Ile ma? 1200 zdrowia.
The might of Yvresse!
Dawaj mu tutaj pułapkę.
Without hesitation! Assa, advance!
Nie wiem, czy powinniście tutaj...
As you said!
Niech oni postrzelają.
In Moradian's name!
Wy się tu cofajcie. Ja pierdzielę.
Show no fear!
Dawaj go. 13 sekund masz jeszcze, ziomek.
Yes!
No, no morduj.
Empowered by vengeance!
Proszę, powiedz, że go zabiłeś. Nie zabiłeś go, ja pierdzielę. Ale lipa.
Obliterate them!
A dobra, to bez różnicy. Także nasza kawaleria tutaj wracać.
Silver Helm!
Tych goblinów można tam zabić, ewentualnie łuczników orków się zająć nimi. Was do przodu. Chociaż walka jest naprawdę już skończona.
Acknowledge!
Teraz sobie jeszcze możesz sobie zabijać.
For Tor Yvresse! Claim vengeance!
To sobie nie robi.
Swordmaster of Hoeth! As you say!
Ci 62, ci 41 to czarnych orków, także tutaj pewnie ładnie zdobywają expa.
Ancestors!
O właśnie, rozbili jednostkę. Insta exp. Już nic więcej tutaj nie uchachmęcą z tego. No ale pozbierać ich można, nie? Dobra, jakiś tutaj flame attack. Ci <laughs> nasi jeźdźcy z Rivendell. Niech sobie powalczą. Jeden smocze hełmy, srebrne hełmy, przepraszam. Na nich. Dobra. Debeściaki, debeściaki, debeściaki. Same debeściaki. Nie zgorsza armia, milordzie. Ale dobra, wypadałoby się tutaj tymi zająć. Zaatakować tych jeszcze. Uuu, dawaj, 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 dawaj. No, szkoda. Gobliny są już do zabicia. Niewiele więcej. Niestety wykończyły nam się rezerwy wiatrów magii. Szkoda. Wy, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tu jest jeszcze pełny oddział. No i takie tam wielkie ła. Nic specjalnego. Tu 22 czarne orki do wybicia są. Ale chyba nie zdążycie, co? Dawać. Też jedna szarża. O, kilka jednostek zabili. Nice. U Elthariona 82 straty, także zdjęcia.
Straż morska się spisała, nie? Utrzymali linię. Postrzelali sobie, wybili od razu te dwie jednostki tych orków, debeściaków orków na dzikach. Dzięki Eltharionowi tak naprawdę, bo on tam ich utrzymał w miejscu. I sobie doskonale poradzili. Potem z łucznikami i dobijaniem jednostek. Smok dość mocno dostał, ale tam swoje też zrobił. No i co? Białe lwy, no jak widać. Średnio najeża, ale też nie najgorzej. No i całkiem tutaj niezła armia poszła w rozsypkę, to mi się podoba. Mieli aż 3 jednostki debeściaków. 4 nawet jednostki debeściaków na dzikach. Olbrzym nie żyje. Żałuję, że nie udało mi się tego Morglora, Łamizomba złapać. Ale co zrobię? Siasulain. Nie wiem, jak to się czyta. Siaisuolain. Powiedzmy. Kurde, ale powiem wam, 3364 orki, no to jest naprawdę całkiem niezły wynik. Nie wiem, czy jakbym walczył samym Eltharionem, to czy by tutaj miało takie pozytywny tutaj wydźwięk cała bitwa. Na dole, na pewno bym sobie poradził. Jakoś. Jakby przyszli takimi dwoma falami, tak jak teraz, no to temu. O, ziomeczki wbiły poziom.
The Asur
Nice.
Restrain them.
do not bend.
Free them.
A dajmy sobie 100 expa.
Our brothers will avenge us!
It must be done.
Dobra. Tutaj zostali pokonani. Ja niestety nie mogę ich dogonić.
Prince Eltharion. Yvresse.
Mogę wejść tutaj, żeby się mocniej zregenerować.
My life for Tor Yvresse.
Zawsze coś. Dryfująca wioska <laughs> jest w opłakanym stanie. Odpodatkujmy sobie to, bo nie ma sensu. Brak skażenia to będzie naprawdę dobre. Żalwalaj, kurde, ruglarz. 12 i 12, 28 jednostek.
Lady of the Phoenix Court.
Gandalfa za 4 tury dopiero może się ruszyć. Najwyżej stracę Żalwalaj, zobaczymy. Dobra, tutaj chyba nic, dokładnie. Tutaj na pewno nic. Kowadło wola się rozwija, bardzo dobrze. Ta laseczka podróżuje, także cyk, tura.
High Elven
Misja i zadania. Bitwa cieni. Pokonaj w boju armię Morati. W boju dyscyplina plus 5, wszystkie armie. I to niekoniecznie w walce z elfami. No dobra, no ale to będzie na tyle w tym odcinku. Także mam nadzieję, moi drodzy, że wam się podobało. Jeśli dotrwaliście do końca, oczywiście możecie dać o tym znać w komentarzu. Zostawcie ocenę filmu i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzięki bardzo za uwagę. Wpływów. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Dzięki i cześć!